Mało mnie osób ogląda. Yy, mało mi daje lajków, ale ja nagrywam to dla siebie, więc pokażę wam moje spinki, yy, które robiłam sama i cztery kupiłam. No, wiecie, powiem wam. Przedtem mamy taką. O. Hmm. Potem mamy taką. Mi się oderwały tu niektóre niestety. Ale trudno. Wyglądam jak debil. I taki zestaw na temu zamówiłam. Tu mamy taki. On niedrogo był. sto dwadzieścia jeden złotych. Moim zdaniem to dużo, ale jak, jak za, za takie coś, no to mało. No nie powiem, że nie. Potem mamy taką. Hop. Opa. Tym tylko tylko kartką się oderwała. I to jest tak. Y, tutaj mamy spineczki i wam zaraz pokażę, co jeszcze mi przyszło. E, jeszcze mam takie. Tych jeszcze nie zakładałam. Bo to jest y, mapeczka z temu świąteczną sobie zamówiłam. Okej. Ładny. Tutaj ładna w ogóle jest, taka świeci się. Ile brokatu. Patrzę. Jeszcze drugą. Ładna. I ale by było, jakby teraz ten brokat się rozsypał. Więc tyle. No co? Gumę sejam. Nora.